Z książki Maryja mówi do ciebie, siostry Bożeny Marii Hanusiak. siódmego sierpnia. Moja więź z Duchem Świętym była niezwykle mocna. Jego obecność przenikała całe moje istnienie. Z Ducha Świętego poczęłam Jezusa, Bożego Syna. Wszędzie tam, gdzie jestem obecna, przychodzi także Duch Miłości, mój oblubieniec. Najskuteczniej wypraszam go Tobie. Kształtuję Cię, abyś stał się Mu doskonale uległy. Uległość Duchowi Świętemu to rozkwit człowieczeństwa. Duch Boga ożywia w Tobie bogactwo darów i łask, otwierając Cię na nowe dary. Pragnie Cię prowadzić, podobnie jak prowadził proroków i świętych. Proś mnie o nowe wylanie Ducha Świętego, który uczyni Cię świadkiem i sługą Jezusa.